Półtora miliarda ludzi ogląda transmisję pogrzebu księżniczki Diany. McDonald's po raz pierwszy prezentuje McChickena, McDouble'a i McFlurry. Warszawskie F S O rozpoczyna produkcję Poloneza serii Plus oraz modelu Daewoo Lanos. Microsoft staje się najwartościowszą firmą świata, warta jest ponad dwieście sześćdziesiąt miliardów dolarów. Legendarny terrorysta Szakal zostaje skazany we Francji na dożywocie w Wigilię Bożego Narodzenia. Gigantyczny sukces komercyjny spotyka pierwszą książkę pisarki J K Rowling, Harry Potter i Kamień Filozoficzny. W Hongkongu pojawiają się pierwsze udokumentowane przypadki zakażenia ludzi wirusem grypy ptasiej typu H pięć N jeden. Choruje osiemnaście osób, sześć umiera. Władze wybijają wszystkie kurczaki na terenie kraju, półtora miliona sztuk. A mija termin dziewięćdziesięciodziewięcioletniej dzierżawy Hongkongu przez Wielką Brytanię. Dochodzi również do pierwszego kosmicznego pogrzebu, który został zorganizowany przez firmę Celestis. Niestrudzony japoński podróżnik Mitsuru Oba jest pierwszym człowiekiem, który samotnie przechodzi na nartach przez zamarznięty Ocean Arktyczny, a nasz kraj wraz z Węgrami i Czechami zostaje zaproszony do przystąpienia do NATO. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Prosto z mostu, zapraszam. Rodzą się amerykańska gwiazda i modelka Kylie Jenner, norweski D J i producent muzyczny Alan Walker, gwiazdy YouTube'a Jake Paul czy Turner Tfue Tenney. Odchodzą z kolei matka Teresa z Kalkuty, włoski kreator mody Gianni Versace, czeski pisarz Bohumil Hrabal, chiński mąż stanu Deng Xiaoping, hawajski muzyk Israel Kamakawiwo'ole, amerykański aktor James Stewart czy poetka Agnieszka Osiecka. Jeśli chodzi o filmy czy telewizję, serial Simpsonowie staje się najdłużej emitowanym serialem animowanym. Po raz pierwszy emitowany jest premierowy odcinek serialu animowanego South Park. A skoro jesteśmy w tematyce seriali animowanych, to w Japonii jakieś siedemset dzieci trafia do szpitala z objawami epilepsji po obejrzeniu odcinka serialu animowanego z Pokemonami. Animal Planet trafia w dziesiątkę, emitując pierwszy odcinek Łowcy Krokodyli ze Stevenem Irwinem. Startuje również kanał B B C News, tak jak kanał ogólnopolski Polsat dwa. Rozpoczyna nadawanie stacja telewizyjna T V N. Można cieszyć oczy takimi serialami jak Buffy Postrach Wampirów, Ally McBeal, Z Archiwum X, Ostry Dyżur czy Świat według Bundych. W Polsce w telewizji polskiej Jedynce wyemitowano w ramach konkursu na telenowelę pierwszy odcinek serialu Klan. Po raz pierwszy odcinek również jest emitowany serialu Złotopolscy. Emitowany jest pierwszy odcinek teleturnieju Jaka to Melodia. No i rusza pierwsza emisja zdubbingowanej ulicy Sezamkowej. W Wigilię Bożego Narodzenia emitowany jest premierowy odcinek serialu Trzynasty Posterunek. Podczas gali rozdania Oscarów dziewięć statuetek zgarnia film Angielski Pacjent. Premierę mają takie filmy jak Titanic, Zaginiony Świat Park Jurajski, Faceci w czerni, Lepiej być nie może, Kłamca, Kłamca, Piąty Element, Jaś Fasola nadciąga totalny kataklizm, Buntownik z wyboru, Zagubiona autostrada, Życie jest piękne, Adwokat Diabła, siedem lat w Tybecie czy Lolita. Najgorszym z kolei filmem roku jest Batman and Robin.
W kraju nasi rodacy mogą cieszyć się z takich filmów jak Nocne Graffiti Macieja Dudkiewicza, Sara Macieja Ślesickiego, Sztos Olafa Lubaszenko, Historie miłosne Jerzego Stuhra, Szczęśliwego Nowego Jorku Janusza Zaorskiego czy Killer Juliusza Machulskiego. Na scenie muzycznej w Polsce po raz pierwszy w katowickim Spodku występuje Jean-Michel Jarre, z kolei zespół U dwa na warszawskim Służewcu. Debiutują Beyoncé, Reniusis czy Just Five. Podczas gali Fryderyków teledyskiem roku jest piosenka Chłopaki nie płaczą T-Love. Fonograficznym debiutem roku cieszy się Anna Maria Jopek. Grupą roku jest Budka Suflera, zaś wokalistą roku jest Krzysztof Cugowski, wokalistką Kaja, a piosenką roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego jest Takie Tango Budki Suflera. Przebojami w tym roku są I'll Be Missing You, Faith Evans and Puff Daddy, Unbreak My Heart, Toni Braxton, Bailando, Paradisio, I Believe I Can Fly, R. Kelly, Ooh La La, Alexi, Wanna Be, Spice Girls, Quit Playing Games With My Heart, Backstreet Boys czy Ecuador, Sash. Jeżeli chodzi o świat komputerów i elektroniki, nowościami są telefony Nokia trzy jeden jeden zero oraz Siemens C dziesięć. W świecie motoryzacji do nowości zaliczamy takie auta jak Daewoo Lanos, Daewoo Nubira, Fiat Seicento, Toyota Avensis czy Toyota Prius. Loty próbne odbywa Lockheed Martin F dwadzieścia dwa Raptor, myśliwiec piątej generacji. Naukowcy ogłaszają, że stworzyli sztuczny chromosom ludzki. Zarejestrowana zostaje domena internetowa wyszukiwarki Google. Steve Jobs powraca, by prowadzić firmę Apple Computers, a Microsoft wykupuje warty sto pięćdziesiąt miliardów dolarów pakiet akcji borykającej się z problemami finansowymi właśnie Apple Computer. Pathfinder ląduje na powierzchni Marsa. Jest pierwszym w historii pojazdem sterowanym z Ziemi poruszającym się po powierzchni innej planety. Przejechał raptem sto metrów. Przesłał za to ponad siedemnaście tysięcy zdjęć. Przeprowadził piętnaście analiz chemicznych i zebrał sporo danych na temat pogody panującej na Marsie. Wszystko za dwieście sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. Thrust S S C ustanawia rekord lądowej prędkości supersonicznej, niemal tysiąc dwieście dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. Po raz pierwszy w historii komputer wygrywa z człowiekiem. Rosyjski szachista Garry Kasparow przegrywa szachowy pojedynek z superkomputerem Deep Blue. Pojawiają się Winamp, Intel Pentium dwa, czwarta wersja Internet Explorera, Excel dziewięćdziesiąt siedem, Microsoft Office dziewięćdziesiąt siedem czy domeny Facebook i Netflix. Startuje również firma Kaspersky, no i pojawia się zegarek Omega Seamaster Omega Matic. Wychodzą takie gry jak pierwsza część legendarnej serii Grand Theft Auto, poruszająca i interesująca gra Oddworld Abe's Oddysee, niesamowita gra Final Fantasy siedem, do tego gra legenda Fallout. Jeszcze na wzmiankę zasługują Age of Empires, czy niewątpliwie wciągający Duke Nukem sześćdziesiąt cztery.
Ze świata sportu warto zaznaczyć, że Mike Tyson odgryza ucho Evander Holyfielda podczas walki bokserskiej i zostaje za to zawieszony. Z kolei Tiger Woods w wieku dwudziestu jeden lat staje się najmłodszym golfistą w historii, by wygrać The Masters Tournament. W sumie do dwa tysiące dwudziestego roku wygra łącznie i zwycięży w tym turnieju pięciokrotnie. W Stanach rok nie zaczął się najlepiej. Hakerzy udanie zaatakowali stronę amerykańskich sił powietrznych, pozostawili po sobie obraźliwe uwagi dla rządu, a do tego sporo pornografii. Madeleine Albright jako pierwsza kobieta zostaje sekretarzem stanu U S A. Poruszone sumienie szwajcarskich banków powoduje, że te przeznaczają sto milionów franków na rzecz odszkodowań dla spadkobierców klientów, którzy zginęli w czasie Holokaustu. Tworzy się ZBiR, czyli Związek Białorusi i Rosji, a Rosja podpisuje z Czeczenami traktat pokojowy. Wchodzi w życie konwencja o zakazie broni chemicznej, Tony Blair zostaje premierem Wielkiej Brytanii, a Kim Jong-il zostaje w końcu sekretarzem generalnym Partii Pracy Korei. W kraju z kolei miasto Gdańsk hucznie obchodzi swoje tysiąclecie, a w kraju po tym jak odbył się piąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ukazuje się pierwsze wydanie dziennika Puls Biznesu. W Krakowie honorowymi obywatelami zostają Wisława Szymborska i Stanisław Lem, zaś w Poznaniu otwarta zostaje linia szybkiego tramwaju. Dochodzi do powodzi tysiąclecia. Padające nieustannie deszcze powodują gwałtowne podniesienie poziomu wody. Pod wodą są między innymi Opole, Wrocław, Kłodzk, Nysa czy Racibórz. Generalnie woda zalała niemal siedemset tysięcy hektarów, ponad tysiąc trzysta miejscowości jest zalanych, czy sześćset osiemdziesiąt tysięcy mieszkań. Pomimo ewakuowania ponad dwustu tysięcy ludzi, giną pięćdziesiąt cztery osoby, ponad siedem tysięcy ludzi traci dach nad głową. Straty potem zostaną oszacowane na poziomie trzy i pół miliarda dolarów. Premier Cimoszewicz informuje, że osoby poszkodowane w wyniku powodzi nie dostaną ani złotówki odszkodowania z budżetu państwa. A kiedy powódź trwa w najlepsze, prezydent U S A Bill Clinton przybywa do naszego kraju z wizytą. A na giełdę papierów wartościowych wchodzi spółka K G H M Polska Miedź S A. Z kolei prezydent Aleksander Kwaśniewski podpisuje tekst Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. W wyborach do Sejmu i Senatu zwycięża Akcja Wyborcza Solidarność, a Jerzy Buzek zostaje desygnowany na stanowisko premiera, a nocą dwóch posłów A W S-u zawiesza w sali obrad krzyż sejmowy. Do tego wszystkiego Rada Języka Polskiego ustanawia łączną pisownię partykuły nie z imiesłowami przymiotnikowymi. I uchwalane są u nas takie ustawy, jak ustawa o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym i powołane są do życia aż szesnaście kas chorych. Ustawa o prawie energetycznym, świadku koronnym, partiach politycznych, ruchu drogowym, Trybunale Konstytucyjnym, ochronie zwierząt, ochronie danych osobowych. Pojawia się również ustawa lustracyjna oraz nowy kodeks karny i zniesiona zostaje kara śmierci. Powstaje również Uniwersytet w Białymstoku. Dziękuję bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Kto pamięta rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, łapka w górę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to też dajcie łapkę w górę. A jeżeli wam się nie podobało, to dajcie kciuka w dół. A jeżeli średnio wam się podobało, to dajcie kciuka w bok. Zachęcam do dołączenia się do Discorda, widzowie prosto.
żebyśmy mogli sobie porozmawiać o roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Link do Discorda jest pod filmem. No i dzięki też za wsparcie. Dłuższe oglądanie reklam bardzo pomaga. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, co robił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam. Hawajski muzyk Israel Kamakawiwoole. Kamakawiwoole. Czeski piłkarz Bohumil Hrabar. Czeski pisarz Bohumil Chlabar. Hrabal. <laughs>
Make it stand tall as high road you're taking. Let go of everything that you know and be wild in the mystery. Dream big, boy, you're gonna make it. Stand tall, there's a high road you're taking. Let go of everything that you know and be wild in the mystery.